Vexim, to już kolejny odcinek z naszej serii HurtWorld. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak powstało to coś, co jest za nami. Ominęło Was trochę, ale nie bójcie się, w tym filmiku wszystko będzie nadrobione. Więc może tak, w tym momencie Wam podkleję, po prostu wkleję, jak to budowałem. Będzie to w przyspieszonym tempie, więc teraz to wrzucam.
Noc wjechała anakonda, zapierdalam niczym Honda. Wokół ronda, znów się kręcę, dzisiaj kinol pewnie skręcę. Anakonda, długa biała, wypierdala mnie z sandała. Lecę, jak na pielgrzymkę, wyjebałem się w choinkę. Bo to prędkość robi swoje, zdarte buty nago stoję. Z ubrań nawet wyskoczyłem, taksy kinol ubrudziłem. Buty poszły swoją drogą, pożegnały się z nogą. A raczej z nogami, krótko mówiąc chuj z butami. Chuj z ciuchami, jestem Adam, gdzie jest Ewa? Gieta zjadam, chodź tu do mnie ty wariatko. A na chuj mi twoje jabłko. Ja chcę węża, anakondę i Judasza starą Hondę. A jak nie, to koniec z nami i nie bujaj mi cycami. Anakonda zajechała, będzie mnie sponiewierała. Będzie mi moc dawała, nosek będzie rozpieszczała. Jestem Spidermanem, biały proszek moim tlenem. Achimenem na zlecenie, gdy za bardzo węże w cenie. Anakonda, anakonda, syczy na mnie i spogląda. Zaproszenie chce do dziury, lotą jak sąsiada kury. Anakonda, białe żniwa, syp do coli lub do piwa. Nie ma co się w tańcu jebać, anakondę czas zajebać. Anakonda mnie zniewala, łeb mi kurwa rozpierdala. Wierci, wierci jak wiertarka, jara mnie jak jej dziarka. Na pipie, młody cipie, nie zamulaj, ja posypię. Płynę jak jebana barka, wyjebało mnie z zegarka. Czyli w chuj poszedł do Żyda, wiś jak jest, czasem bida, walę spida, czuję moc. Wyjebało mnie na koc, ale sen nie powala i najlepiej niech spierdala. Zrozum kurwa, jestem lew, szpam, chlam, rucham za trzech. Tylko grzywy nie hoduję, lokuwy też nie potrzebuję. Ja nie kręcę, nie te ręce, wiszę kurwa na choince. Ja nie kręcę, wolę w dziurę, mogę też zruchać ci córę. Co dwie dziury to nie jedna, kutas twardy jakby z drewna. Swoje gryzie, swoje kąsa, ścina jak stary wąsa. I się dąsa moja mama, że anakonda brana. Chodź do pana, wskocz do dziurki, wciągam za pomocą rurki. Anakonda, anakonda, syczy na mnie i spogląda. Zaproszenie chce do dziury, lotą jak sąsiada kury. Anakonda, białe żniwa, syp do coli lub do piwa. Nie ma co się w tańcu jebać, anakondę czas zajebać. Anakonda uzależnia, buty w śmietnik, zdarta bieżnia. Uzależnia nos i głowę, anakondo ja cię lowę. Damy radę, zaraz jadę, duże gały, mordy blade. Szabada i przed ciebie taka moc, że ja jebie. Aż wyrywa mnie ze spodni, jebać sen od 2 tygodni. Chuj z tym będzie co Biały wąż grasuje wszędzie i zawita kiedy chcesz. Duże porcje wariot bierz, skacz nie leż, biała moc, jebłem jak zupy kloc. Anakonda buja dupę miesza, jak matka zupę, to jest biała, zadyma kreska jest i jej nie ma. Wjechała po samogonek i tak się kręci dzionek. Się nie zmienię, nie ma mowy, szukam cię jak dzielnicowy. Gdzie ty jesteś, anakondo? Dalej niech mi w nos zaglądo, bo usycham jak kwiaty, anakondę chcę na raty. Anakonda, anakonda, syczy na mnie i spogląda. Zaproszenie chcę do dziury, lotą jak sąsiada kury. Anakonda, białe żniwa, syp do coli lub do piwa. Nie ma co się w tańcu jebać, anakondę czas zajebać. Będę w cenie. Anakonda, anakonda, syczy na mnie i spogląda. Zaproszenie chcę do dziury, lotą jak sąsiada kury. Anakonda, białe żniwa, syp do coli lub do piwa. Nie ma co się w tańcu jebać, anakondę czas zajebać. Anakonda mnie zniewala, łeb mi kurwa rozpierdala. Wierci, wierci jak wiertarka, jara mnie jak jedziarka. Na pipie, młody cipie, nie zamulaj, ja posypię. Płynę jak jebana barka, wyjebało mnie z zegarka. Czyli w chuj poszedł do Żyda, wiś jak jest, czasem bida, walę spida, czuję moc. Wyjebało mnie na koc, ale sen nie powala i najlepiej niech spierdala. Zrozum kurwa, jestem lew, szpam, chlam, rucham za trzech. Tylko grzywy nie hoduję, lokuwy też nie potrzebuję. Ja nie kręcę, nie te ręce, wiszę kurwa na choince. Ja nie kręcę, wolę w dziurę, mogę też zruchać ci córę. Co dwie dziury to nie jedna, kutas twardy jakby z drewna. Swoje gryzie, swoje kąsa, ścina jak stary wąsa.
Okej. I tak. Co w ogóle nam się udało tutaj zrobić, jeszcze tak pokażę na odcinku. To tak, tutaj mamy wejścia i ogólnie zrobiłem sobie taką metodę, że drewniane drzwi są ogólnie do wejść, gdzie jest na piętro wejście, tak? Czyli na przykład tutaj mamy w dół. Co jest tutaj na dole? Tutaj mamy tak, jedną maszynę. Może coś będzie, czy raczej nie? Nie, dobra. Co mamy jeszcze? Tutaj jest druga, znaczy nie, tu jest piec do przepalania i tu jest druga maszynka. Niestety jest wszystko puste. Dobra, przejdziemy sobie jeszcze raz tędy. Tu ogólnie są wejścia, w razie czego jakby chcieli nam wbić na bazę, to trochę tych C4 będzie potrzebne jednak. I tak, właśnie, mam ekwipunek. To ogólnie zrobiłem sobie z materiałów. Będzie też wklejone w tym momencie, jak dostałem materiały. Taki filmik, on będzie bez głosu, więc wklejam go tutaj.
I teraz tak. Tu mamy swoje materiały. Tyle mi się udało zebrać. Znaczy, no to jest coś z tamtymi. I tu mamy części do samochodu. Tu jest jeszcze opona. I tu chyba będzie opona, tak. Są dwie inne, ale można je założyć. Dobra, deseczki sobie wezmę. Dobra, to lecimy teraz na górę. Tu jeszcze coś jest ciekawego? Nie, tutaj nic. Dobra, lecimy na górę. Pokażę wam teraz ten domek, jak mi się udało go wybudować. Tu już jest niedokończony, tu w ogóle źle zrobiłem, bo zapomniałem, że jak położę dach, to już później trzeciej nie postawię. No ale tu ogólnie jest do strzelania, tak? Dlaczego, żeby kogoś tam postrzelić czy coś. Okej, tutaj jest w dół, nie tutaj, nie tutaj. Tu zamkniemy sobie tylko. I tutaj lecimy na kolejne piętro. Na kolejnym piętrze nie ma jeszcze nic. Tu są takie korytarze. A nie, jest, jest, jest. Zaraz wam pokażę. Tu są po prostu takie korytarze. I teraz tak, tutaj mamy pomieszczenie. I tu mamy dwa piece do przepalania. Już sobie przepaliłem w nocy, więc na razie nie jest ustawione. I mamy kolejne piętro. Na tym piętrze jeszcze nic nie ma. Może coś tutaj wymyślę. I tutaj możemy zobaczyć, jak to na razie wygląda. Nie ma dachu, ale na razie nie jest to potrzebne, nie jest to konieczne, ponieważ i tak mamy wszędzie pozamykane te drzwi, więc nikt nam nie wejdzie. A, jeszcze z takich ważniejszych rzeczy to mam nadzieję, że głos teraz będzie trochę lepszy z tym mikrofonem. Na pewno bardziej naturalny i nie będzie tych szumów takich dużych. To będzie na pewno plus. Dobra, ale czym się zajmiemy w tym odcinku? Zrobimy sobie najpierw łuk, bo jak widzicie siekierkę mam, kilof mam najlepszy. Zrobimy sobie łuk. Znaczy ulepszymy. Co tam jest nam potrzebne na kolejny? Chwila, gdzie to było? Uzbrojenie chyba, tak. Mamy drewniany łuk, to teraz by nam się przydał ten. O, a to chyba będzie problem. Bo nie wiem, a nie, mamy bursztyny, dobra. To bursztyny są. Czerwone na pewno mamy, ale czy mamy ścięgna? Mamy 3. No to będzie 7, jeszcze 3. Dziś chyba powinno być. Aha, na pewno. No nie mówcie, że nie mam takich rzeczy. Dobra, to krótkie cięcie i zaraz będę miał. Tak zrobimy to z nagrywaniem, ponieważ skoczymy sobie na hangary, nie wiem, czy tam się nie wyjebie, ale może nie. I po prostu niech leci. Odcinek i tak nie będzie za długi, więc czemu mamy skracać cokolwiek? Oj, lagi serwerowe coś są. Bo cofa, no to na pewno nie ode mnie. Wczoraj też tak wieczorem trochę przycinało, ale później już było lepiej. Serwer ogólnie fajny. Po wipe'ie zaczniemy grać tak naprawdę na poważnie. Teraz dużo pograłem. Ale po wipe'ie będziemy już tak na 100% na poważnie grać. Co tutaj jest zbugowane?
Kłoda i kora, no okej. Ale chyba na hangarach jest wyczyszczone. Kurwa, jak przycina na tych hangarach, no. Tak, ja mądry nie wziąłem sobie czapki. Na zimno, tylko na słońce, bo byłem na pustyni. A tu żadnych zwierząt nie ma, które są nam potrzebne. Te jelonki. W ogóle coś powybijane, nawet dzików nie widać. Wiem, że potrzebujesz jeść, zaraz ci dam, spokojnie. Kurwa, przycina ten serwer dzisiaj naprawdę. Nie wiem czemu. No, no, no. Dobra, jeszcze bursztyn. Na pewno bursztyny się zawsze przydają, więc... Ale nie ma jelonków. Polecimy jeszcze tam zobaczyć. Wczoraj też rozebraliśmy dwie bazy. Nie udało mi się tego nagrać, to znaczy nagranie było słabej jakości jeszcze na starym mikrofonie i po prostu mówię nie, nie wrzucam, bo nie ma sensu. Po co mam wrzucać i mieszać po prostu głosy. Ale na pewno jeszcze takie akcje będą, jak nie teraz to po wipe'ie. Mam ekipę na tym serwerze też. Może sobie z nimi pogram po wipe'ie. Tacy, można powiedzieć, nawet ogarnięci. Kurwa dziku. Nie ma jelonków. O, jest jelonek. Tylko teraz czy zdążymy się tepnąć do domu? W razie czego. Nie no, naprawdę za duże są lagi w tym momencie. No chodź. Dobra, mamy ścięgno. To lecimy na dom. Nie wiem właśnie, czy można biegać, jak jest to, czy nie można, ale teraz nie będę ryzykował, bo mamy 30 sekund do zamarznięcia. Skąd wziąć młotek? <laughs> No, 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 no. Dobra, żyję. <laughs> Zrobimy sobie teraz ten łuk. Zobaczymy, ile mi się uda go ulepszyć w ogóle. Czy jest duża różnica? Bo nie wiem, jeszcze nigdy nie ulepszyłem łuku. Jeszcze te skrzyneczki pokażę. No. Dobra. Teraz tak, tu nitki mamy. Zrobimy sobie jeszcze... Gdzie to było? Chyba w materiałach, tak. Dobra, ustawimy sobie. Zrobimy z wszystkich, bo po co nam to? I to tam było potrzebne i nie wiem, czy nie żelazo. Nie, tam było czerwone potrzebne jeszcze. Dobra, to tak za pamięć już pójdę. Czerwonego mamy dużo. Zresztą każdego materiału teraz mamy dużo.
W ogóle fajną rzeczą jest to, że z maszyny tutaj leci wszystko, co jest możliwe, każdy kolor. Tylko z tego. Są maszyny na biomy, tak? To wtedy po prostu tego kolorku leci więcej. Ale fajna opcja, fajna. Znaczy nie wiem do końca jak to działa na tych innych biomach, ale wydaje mi się, że tak. Dobra, ten sobie zrobimy. I co nam jest potrzebne na kolejny? Kolejne 5. Nie mamy już bursztynów. A nie mamy akurat. Dobra, fajnie. Ale nie mamy znowu nitek. Ale problemy. <laughs> Dobra, ale to jeszcze tak, za czasu sobie zrobimy strzały. Zebrałem 100 drewna przy okazji, to też się przyda. Ale może nie zrobimy tak z krzemieniem, tylko zrobimy z czym? Z ironem. Będzie więcej i szybciej. Tak, mam nieprzypalony, no to już zrobiliśmy. Nie wiem, czemu te skrzynki się tak niekiedy bugują, że nie da się ich otworzyć na pierwszej osobie. Znaczy na drugiej w sumie. <laughs> Dobra, amunicja, strzała. Zrobimy sobie 50. O, zrobiłem za dużo, dobra. No, dawaj mi to. Dobra, 60 mamy. Dobra, to może polecimy sobie coś tam porobić jeszcze. Dobra. Tu w ogóle się do mnie wbijali, tam jest moje, a tu się wbijali, ale nic nie zrobili. Właśnie wtedy poznałem tych typków, co z nimi latałem. Oni gdzieś tam mieszkają chyba z 500 metrów od nas. Fajne akcje z nimi siadają, naprawdę. Ale wczoraj też mieliśmy taką akcję, że na przykład jeden typek nas rozwalił, nie, a nas było 5. <laughs> Zdarza się. Po prostu bieg na plecy, nawet nie zauważyliśmy kiedy i wszyscy popadali. To jest właśnie pompa. A tu co jest? Nie załadowały się drzwi, czy można wejść? Aha, można, dobra. Ale tu nic nie ma, dobra. Węgiel też zbieram, bo do maszyn potrzebny. W którą stronę polecimy? Będziemy na pewno zbierać drewno i zabijać te jelonki. Dobra, trzymamy. Ile tam było nam potrzebne? Chyba 10 znowu, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej. Znowu nie wziąłem jedzenia. Tylko te steki. Trochę słabo, bo to mało leczy. Mogłem to usmażyć, ale zapomniałem, wyleciało mi. <clears throat> Nie wiem, żelaza nie zbieram, to mamy z maszyn. Za ile tutaj jest wipe? Za 6 dni jest wipe, więc po wipe'ie też będziemy grać na tym samym serwerze, mi się wydaje. Fajny serwerek, fajni gracze, naprawdę ogarnięci. Niektórzy tylko chujają jak, nie wiem, jak pięciolatki, bo zobaczą, że jakiś itemek to już cię opierdolą. No ale zdarza się. Ale admin interweniuje, możesz też poprosić helpera o pomoc, więc jest spoko, spoko. Dobra. Jeszcze tu jesteście. O, tu są 3 po drodze. Jak on mnie tam dźgnął. Teraz to steki dropią, ale z jednej strony dobrze, bo nie mamy głodu. W ogóle wczoraj poszedłem sobie na zimę. Nazbierałem już itemków po drodze naprawdę dużo. I oczywiście co? Autem nie przejechali. W ogóle nie wiem, co ile się tutaj wraki respią, bo żebyśmy mieli jakiś samochodzik, ale no niestety nie znalazłem okazji. Czy jak to powiedzieć. <laughs> Ale właśnie, możemy zaraz zrobić coś takiego, że ja sobie wrócę do domku i zaczniemy już budować drugą bazę, o ile będzie miejsce tam, bo właśnie nie sprawdzałem, a chcę wybudować taką bazę pod górą na wysokość tej mojej, żeby można było sobie przechodzić. A po co mi to jest? Żeby tam zrobić garaż. W razie czego jakbyśmy mieli ten samochód, to tam sobie go postawimy, bo do góry niestety nie wjadę, nie ma tak szerokiej drogi. A dlaczego się wybudowałem w ogóle na górze? Po to, żeby mi ludzie nie przeszkadzali, bo tam ciężko jest wejść i po prostu ludziom się nie chce. Teraz może by zaryzykowali, jakby zobaczyli, że to jest większe, bo wczoraj jeszcze to było naprawdę małe. Trochę się rozbudowałem. Jeszcze mi chyba z 1000 kamienia zostało, więc to też można przeznaczyć na to. Z tych maszynek naprawdę fajnie to leci. Chociaż mniej więcej porówno leci właśnie, że nie ma tak, że sam kamień, tylko porówno leci. Też spoko. Tylko że co ja z tym mogę robić teraz? No nic. Chciałbym zrobić C4, no ale kurde, weź znajdź detonator, tak? Byłem tam wczoraj 3 razy i nie było. Detonatory na pustyni szukam jak coś, bo też dużo osób nie wie. Wiem, że na niektórych serwerach się też na hangarach respią, nie wiem o ile w tym prawdy jest. <clears throat> Ale słyszałem, że tak jest. Dobra, polecimy sobie tutaj. Zbiorę sobie tylko te owrągi. Ktoś sobie zasadził, a ja sobie pozbieram.
Znowu ścinka. Nie wiem, czemu dzisiaj tak przycina. W ogóle poszedłem na pustynię wczoraj też, no i też zginąłem. Oczywiście. Nie dobiegłem do kaktusa. Wszystkie były niedobre jeszcze. No i tak centralnie jak znalazłem dobry, to zginąłem przed nim. Nie zdążyłem. Aha, czyli my do domu wróciliśmy, tak? Aha. Kurwa, epicko, nie? Chciałem z siekierą, a nie poleciałem z tym. Dobra, ale to polecimy tam jeszcze raz. Kurwa, oddasz zaraz to, co wydropiłeś. Chodź tu, kurwa. To ten chuj tak strzela tymi skrzynkami, tak? Skąd on strzela? Aha, czyli nic wartościowego w sumie nie odzyskaliśmy. Gdzie jesteś, kurwo, głupia? Ale to też nie mieliśmy chyba tam za dużo, nie? Może wyjdzie. No chodź, Maciuro. Dobra, chyba nie wyjdzie, co? Dobra, lecimy na home. Co my tam mieliśmy cennego przy sobie? A kurwa te kości. Dobra, nie będziemy robili po prostu lepszego łuku na razie. Dobra, to tak. Ja sobie przygotuję rzeczy na totem do budowy i zobaczymy się na dole, jak już będę po prostu stawiał ten totemik i będziemy się budowali w górę. Więc do zobaczenia. Ja już jestem. Trochę już tam zrobiłem i co się okazało, to jest dalej nasz teren. O, na razie jest coś takiego. Zaraz dokończymy sobie to na spokojnie. Dlaczego postanowiłem zrobić coś tak poza odcinkiem, znaczy poza nagraniem? Już wam mówię. Po prostu chciałem, żeby ten odcinek był trochę krótszy, żeby było po prostu bardziej zwięźle. I teraz po prostu wam przedstawię, jak to zrobiłem. Długo to nie trwało, więc Czy tu coś leżało, czy mi się wydawało? No, bramo. I tu jest coś takiego. Myślałem, że totem będzie, no to tu postawiłem na razie, to później się najwyżej zniszczy. Ale autkiem wjedziemy. Jak nie wjedziemy, to to się usunie. Można tutaj jakoś sobie podjechać, nie? I teraz tak, na górze po prostu będzie budowane... Co? No piętra, żeby do tamtej góry aż to było. I tak sobie pomyślałem, że zrobię sobie kolejny mur. Jeśli pomyślą, że coś tutaj jest, to może zrajdują po prostu sam ten garaż, a górę zostawią w spokoju. I tutaj zacząłem budować już coś takiego z betonu. Jak ja tu przedtem wskoczyłem, to ja nie wiem. Stąd wiem, że się da. Dobra. Z betonu, żeby po prostu to był taki jakiś murek obronny, coś w tym stylu, nie? Żeby to po prostu bardziej potężnie wyglądało, to jest na samym rogu, więc nic nam nie zrobią. Dobra, i tu bym podprowadził tak, jeszcze jeden beton. Jeszcze jeden fundament. I tu do tego. Może być trochę wyższy. Ok, i teraz tak. Tu, tu, tu. I poprowadzimy sobie w drugą stronę też. Znaczy drugi mur. I teraz myślałem nad tym, czy zrobić tutaj kolejne bramy wjazdowe, czy po prostu tą jedną jakoś tak po rampach, żeby się dało wjechać. I chyba mi się wydaje, że po prostu zrobimy tak, że tutaj będzie fundament taki. Co jest? Aha, dobra. Ło, przycięło mnie trochę. Dobra, skoczę sobie tutaj. Ale to da się tylko tak zrobić w tą stronę? Halo. O, albo to po prostu zrobić tak. To zrobimy trochę wyższe. I tu zrobimy po prostu fundamenty zwykłe. O, coś w tym stylu. O, wydaje mi się, że to może być trochę lepszym pomysłem. Tu sobie wyrównamy, o, coś takiego. I teraz tak, jak tutaj byśmy wjechali samochodem, chociaż jeszcze nie wjedziemy chyba, chociaż powinno się już raczej wjechać. Ale dobra, spróbujemy jeszcze tą rampę ustawić w ten sposób. Aha, czyli po prostu te rampy tak się ustawiają, okej, już rozumiem. Dobra, teraz już się powinno wjechać.
Jeszcze spróbujemy tutaj postawić. Nie, tak się nie da. Tak to nie ma sensu, ale dobra. Tu byśmy zrobili jeszcze drzwi. Craftinga sobie na razie. Kurde, cały czas mam jakieś omamy, że tam skrzynka leży, nie wiem czemu. Dobra, crafting sobie postawimy u góry. On tu może sobie stać. I zrobimy sobie deski. To było w materiałach. Dobra, deski. Zrobimy sobie te 160 desek. Wziąłem to? Nie, nie wziąłem. Dobra. I zrobimy jeszcze tutaj drzwi normalne. O, w tym miejscu. Jakie? Kamienne sobie damy. O. I damy też kamienne drzwi. Tak dla ciekawskich, żeby co tutaj jest, nie? Teraz obudujemy sobie to jeszcze jednym poziomem. Hop, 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 hop. I tutaj dachu nie musi być, więc to tak spokojnie, niech po prostu sobie będzie. Z góry nam nie zeskoczą, bo z góry albo by się zabili, to po pierwsze. Chyba że mają tą maskę, co 50% zmniejsza obrażenia. Ale tam jest nasza góra, więc raczej wątpię, żeby tu ktoś wskakiwał, bo po co? O, dobra. Ile nam zostało desek? 55 tylko, bo jeszcze bym drugą bramę zrobił do zamknięcia. Ale to po prostu zrobimy to inaczej na razie. Ja to poza odcinkiem po prostu wybuduję w górę. A my zróbmy tak. Tutaj zrobimy ściany. I teraz czy się będzie dało dać podłogę? Raczej będzie się dało. Tak, da się, dobra. I wybudujemy nie drewnianą, tylko kamienną ściankę, żeby tu nam nikt nie wskoczył w razie czego. Ok. No i na dzień dzisiejszy to wygląda tak. Tu jest nasz garaż, a tam jest nasza reszta. W następnym odcinku gdzieś to już będzie tam wysoko. Dobra, no to w takim razie do usłyszenia. W poprzednim odcinku było dużo odsłon, trochę mniej niż w pierwszym odcinku, ale w drugim było naprawdę dużo odsłon. W tym odcinku mam nadzieję, że głos jest trochę lepszy, będą mniejsze szumy. No i co mogę jeszcze powiedzieć? 20 łapeczek, lecimy z kolejnym odcineczkiem. Powodzenia w wbijaniu i spotykamy się już, jak to będzie wybudowane. No to na razie, cześć!